I przeanalizować na miarę naszych możliwości badawczych, jak społeczeństwo ówczesne, nie wiadomo, niemieckie, ale też i mniejszość polska, reagowała na nazizm. Podstawowe pytanie, jakie sobie stawiamy, to jest to, czy podjęta współpraca była jakimś kompromisem, który zawierało się z samym sobą, czy też może chodzi o coś głębszego, czyli zaprzedanie swojej własnej duszy. I mam nadzieję, że dotrzemy do jakichś konkluzji, do jakichś wniosków. No, mamy dość, że tak powiem, spektrum wystąpień tematyki jest dość szerokie. Jakby wydaje mi się, że nam się, że dość ciekawie nam się, tak symbolicznie oczywiście, bo dotykamy pewnych problemów, dotyczy różnych, powiedzmy tutaj, aspektów takich społecznych, bo na przykład kwestie Kościoła protestanckiego, jak się odnosi tutaj na środkowym Nadodrzu na przykładzie. Tutaj mamy to wystąpienie pana profesora Kieca. Kwestia dotycząca mniejszości na przykładzie mniejszości polskiej, na przykładzie Dąbrówki Wielkopolskiej. Także zapowiada się to bardzo obiecująco, a tematem wprowadzającym będzie wystąpienie księdza profesora, bo aż z Rzymu, z Uniwersytetu Papieskiego Gregorianum, na temat właśnie nazizmu jako związków z religią, wodza jako Boga. Także się spodziewamy, że to tak nam rozszerzy, tak powiem, przypomni nam pewne rzeczy jakby w tym zakresie i potem zbliżymy się do tej problematyki bardziej regionalnej, tej wschodniej Brandenburgii, ale wszystkim no, mówimy tutaj w znaczeniu tego środkowego Nadodrza, bo tak to nazywamy. Dziękuję.